Jedziesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jedziesz, osiem, dziewięć, dziesięć, dobra. Raz, dwa, trzy, mocniej rozciągaj, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, super, dziesięć, jedziesz. Na Majorce to leciało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jedziesz. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jeszcze dwa. Raz, dwa, kolejna. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, jeszcze dwa. Dobrze. Się rozkręciłeś. No. Wiem, że trzeba się budzić. <laughs> Dobre to było. Bartosz, your move. Jedziemy. Nieco śmiechu życia, kurwa. Już nie.